Hejka wszystkim, z tej strony Karola i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, moi drodzy, mamy 1 grudnia, więc zaczynamy drugi rok vlogmasków. Słuchajcie, dałam wam jakieś 3 godzinki temu ankietę, czy chcecie w tym roku kontynuować vlogmaski. Zagłosowaliście, że tak, więc nagrywamy dzisiaj pierwszego vlogmaska. Więc zapraszam do oglądania. Dobra, więc jesteśmy już w moim pokoju i tak się prezentuje mój taki ten główny kalendarz adwentowy. Proszę nie pytać po bokach, co się wydarzyło, ale z prawej strony mam różne pudła, a z lewej strony mam biurko. No ale dobra, tutaj mamy takie piękne, to jest mój pierwszy kalendarz adwentowy. Nie pytajcie na moje brudne paznokcie, ale byłam na koniach przed chwilą i właśnie teraz wróciłam i próbuję wam to nagrać. Więc tak, tutaj mamy kalendarz adwentowy od mojej mamy. Zrobiła mi taki ładny, na drabinie powieszony. To jest drabina i to taki powieszony. No według mnie jest mega ładny, śliczny. Później mam tak, tutaj stoi sobie skrzat. Tu stoi taka laska wielka. O, taka o. I tu mamy dwa kolejne kalendarze adwentowe. Tutaj spadło, ale to zaraz to powieszę. Tu mamy mój pierwszy kalendarz adwentowy. Wydaje mi się, że w zeszłym roku też go miałam. Tak, w zeszłym roku też go miałam. No, on jest fajny z Milki. Co roku go mam. I mamy drugi piękny kalendarz z Lindta. Kupiłam go w Empiku, jakby ktoś pytał. No i jest po prostu cudowny. To z tyłu jest napisane, co tam jest, ale to już nieważne. Więc to są moje dwa kalendarze, no i ten trzeci od mojej mamy. Więc w tym roku mamy tylko 3 kalendarze, ale to nic. Dobra, więc może zacznijmy otwieranie od tej Milki, bo jestem jej najbardziej ciekawa, chociaż w zeszłym roku też już była, ale to nieważne. W przyszłym roku będzie coś na pewno lepszego. <laughs> Chociaż ja lubię te czekoladki. Poczekajcie, gdzie to jest jedynka? To jest szóstka, dziesiątka, szesnastka. Kurczę, gdzie to jest jedynka? Siódemka. Ej, ja naprawdę nie wiem. Poczekajcie. Dobra, ślepa jestem, to jest jedynka. Ja więc otwieram, a gdzie on się tu otwiera? Jak on się tu otwiera? Tutaj oko, dobra. Otwieramy pierwsze okienko. I co my tutaj mamy? Co to jest? Co to jest? Ej, ja nie wiem, co to jest. To jest chyba orzech laskowy. Tak, no dobra, więc to jest nasz pierwszy zdobycz. Teraz szukamy w naszym pięknym Lindzie. Kurczę, muszę tą czekoladkę odłożyć. Tu widzę, że jest jedynka. I jest olbrzymia. Wkładam palucha i otwieram. I co my tutaj mamy?
Co jest grane? Ej, dlaczego to jest tak jakby łączone z 24? Aha, dobra, już rozumiem. Patrzcie. To była ta czekoladka. To jest po prostu na 24. Super to zrobili. No świetnie. Ale mamy taką jakąś fajną czekoladkę. Zaraz zobaczymy, co to jest. Dobra, i teraz bierzemy się za ten kalendarz. Widziałam, że jedynka jest tutaj na samej górze. Więc ściągamy. I zobaczymy. Według mnie to jest po prostu piękne. No przecież to jest takie śliczne, że ła! Nie mogę się już doczekać, co tutaj będzie. No dobra. No to zobaczmy. Uwaga. Co my tu mamy? Coś fajnego widzę. Coś fajnego, coś fajnego. Poczekajcie, muszę to zanurkować rączką. Kurczę. Ciu. Coś jeszcze? Czy to tyle? To tyle. Więc mamy tak, dwa cukierki. Czekajcie, muszę sobie inaczej usiąść. Takie dwa cukierki. Nie chcę mi się ostać. O właśnie. Dwa cukierki taki z Lindy i jeden taki o. Mega spoko. Podsumowując dzisiejszy dzień, mamy takie słodycze, są mega super i no. To tyle. Więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym vlogmasku. Pa!